Witam wszystkich fanów czekolady i ciast czekoladowych. Dzisiaj udowodnię Wam, że możecie jeść ciasto czekoladowe codziennie. Ten super prosty i tani przepis zajmie Wam tylko chwilkę. A efekt jest znakomity. Do tego przepisu będziemy potrzebować półtora kubeczka mąki. Mój kubeczek ma dwieście dwadzieścia mililitrów. Około dwieście dwadzieścia mililitrów cukru. Nie musicie używać całego kubeczka, możecie wsypać troszeczkę mniej, jeżeli nie lubicie bardzo słodkich ciast. Teraz dodam pięć gram sody, około pół łyżeczki soli, dwie czubate łyżki niesłodzonego kakao. To są wszystkie nasze suche produkty, które teraz możemy razem wymieszać. Tutaj mam przygotowane dwieście dwadzieścia mililitrów zimnej wody. Do tego dodamy sześć łyżek tłuszczu roślinnego, jedną łyżeczkę zapachu waniliowego, jedną łyżkę soku z cytryny albo octu, zwykłego octu. Teraz wystarczy, że wszystko razem połączymy i wymieszamy. Zanim zaczniecie robić to ciasto, włączcie piekarnik, niech się nagrzewa do stu osiemdziesięciu stopni.
Tak powinno wyglądać gotowe ciasto. Teraz wystarczy przełożyć je na blachę i piec w piekarniku przez około trzydzieści minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Jak widzicie, ja używam tortownicy o średnicy dwudziestu jeden centymetrów. Możecie też użyć blachę dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów. Posmarujcie tylko spód, nie smarujcie boków, wtedy ciasto lepiej wyrośnie. Tak wygląda gotowe ciasto, które teraz włożymy do piekarnika. Minęło pół godziny i tak wygląda nasze ciasto czekoladowe. Sprawdźcie drewnianym patyczkiem, czy jest już upieczone. Jeżeli nic się do niego nie przykleja, znaczy, że jest gotowe. Ciasto musi ostygnąć przez około pół godziny, zanim będziemy mogli je posmarować kremem czekoladowym. Do zrobienia kremu czekoladowego użyjemy jedną czubatą łyżkę masła. Ja używam masło wegańskie. Jeżeli chcecie użyć zwykłe masło, zostawcie je przez godzinę albo dwie na zewnątrz, żeby się trochę rozmiękło. Taka konsystencja jest dobra. Dodamy do tego jeden kubeczek cukru pudru. Ten kubeczek ma dwieście dwadzieścia mililitrów. Następnie pół łyżeczki albo jedną nakrętkę zapachu waniliowego i jedną łyżkę kakao. Teraz możemy wszystkie składniki delikatnie wymieszać, tak żeby masło się troszeczkę rozbiło.
I dodamy odrobinę mleka. Ja używam mleko sojowe, ale może to być jakiekolwiek mleko. Nie za dużo, pół łyżki wystarczy na początek. Teraz wszystko wymieszamy za pomocą miksera, więc będzie się kurzyło. Widzicie? Widzicie, masa zaczyna się już formować po paru sekundach. Jeżeli chcecie, żeby była rzadsza, dodajcie jeszcze odrobinkę mleka. Ja myślę, że taką zostawię. Jest dosyć gęsta, a łatwo będzie ją posmarować ciasto. Teraz posmarujemy ciasto naszą masą i będzie gotowe. Proszę bardzo, tak wygląda skończone ciasto czekoladowe z masą czekoladową na wierzchu. Życzę wszystkim smacznego!